Pesos, przecież powiedziałem. Yo soy, tuere.
Dobra, jeszcze brzmisz jak jakiś po prostu wykolejeniec. Zaparkuj tutaj samochód po lewo. Nie tu, tam zaparkuj. Kurna! Znak zepsułeś.
Spokojnie, i tak to jest nasza ulica już.
Dobra, słuchaj. Słuchaj uważnie.
Hmm?
Wysiadaj, furę. Ja zamknę, mam kluczyki. Teraz chodź. Martin mówił tak. Widzisz te domy tutaj?
Widzę, widzę.
Te domy tutaj yy, zburzymy.
Nie, kobieto.
Postawimy tu cały blok mieszkalny. Tu będzie cały blok.
Si, si.
Hola, amigo.
Si, si.
Ola, ola. Yy,
Hola, hermana.
Co, co potrzeba? Co potrzeba?
yy, chwila, chwila, moment. Tutaj Fernando mówi, jak to będzie wyglądało.
Co potrzeba?
Tych dom nie, nie będzie. Tutaj będzie blok postawiony. Tak Martin powiedział.
Jaki blok? Nie będzie żadnych bloków.
Hola.
Jaki blok? Jaki blok?
Ola.
Hola, hola.
Jaki blok będzie stawiany?
On chce tu blok budować.
Kurwa blok.
Tutaj jest, jest inwestycja. Może ja się przedstawię, Ola. Me llamo Benito Cortez.
Jakiś kurwa blok chcą budować.
Nie to Cortez,
Yy, Martin mnie
Hola,
blok to
przysz...
Benito.
kurwa.
Yy,
Ej, co stało?
Martin... Słucham?
Chcą wywalić bloki, podsłyszałam. Chcą tutaj te domy wywalić i bloki.
Są bloki tu wpierdolić.
Co tu jest? Centrum miasta?
Ta, Martin tu powiedział, trzeba zainwestować tutaj. Postawimy tutaj osiedle mieszkalne w tym miejscu. Tu jest bardzo drogi grunt.
To jeszcze kurwa plac zabaw na środku.
Nie no, ty facet chyba jesteś kurwa niepoważny.
Pogięło cię chyba.
Ale to pan jest właścicielem tej ulicy, tak? Bo zrozumiałem.
Ja jestem właścicielką, ja jestem najstarsza, ja tutaj zarządzam.
Co ja facet, chyba jesteś kurwa niepoważny, że to będą jakieś bloki.
Ciotka.
Ja tutaj mieszkam bardzo długi czas.
my tu domy swoje mamy.
Ja powiem tak, cena nie gra roli, cena nie gra roli.
Przetarg już jest walnięty praktycznie.
Dobra, a za moje mieszkanie kto zapłaci?
E, pytanie, ile tutaj właściciel tej ulicy chce za to, nie? To już
Za moje
No ja, no to ja.
potem...
Dobra, krótka piłka.
mieszkanie półtora miliona.
Matkę byś sprzedał?
Nie w żadnym wypadku, ja się brzydzę takimi rzeczami.
No to masz odpowiedź.
A czyli panowie tutaj w żadnym wypadku, tak? Panowie i panie.
Nie ma opcji.
Nie ma
Całe życie tu mieszkam.
Wypadek, wypadek co chwilę może być, kurwa, ese.
opcji, nie ma opcji.
Oni się tu wychowali. Ma opcji.
Rozumiem, czyli tutaj sentymentalne rzeczy są. Rozumiem, a ale tamta, tamta część ulicy nie wchodzi w grę, tak?
Nie wchodzi nic z Jamestown.
Tam to se nawet możecie, kurde...
Nic nie wchodzi z Jamestown w grę.
Dobra. F- Fernando, bierz notes i zapisuj, trzeba to Martinowi powiedzieć, że to nie ma takiej
No.
Dobrze, dobrze, to do samochodu.
opcji. Czyli tamta nie, ale tu nic, nic w żadnym wypadku?
Nic, nic.
Możecie sobie...
Jak widzisz, słuchaj, jak sobie weźmiesz mapę miasta do ręki, masz na pewno mapę gdzieś, a jak nie masz, to kurwa sobie kup.
Tak?
Mam to w chuju. I zobaczysz napisany wielkim napisem Jamestown. Przez całą tutaj drogę, nie? To nic przy Jamestown nie pomajstrujecie.
W żadnym wypadku.
W żadnym wypadku.
No.
Masz
Ale nie...
Nawet, nawet pierdolony słup elektroniczny ma być tu postawiony przy siebie.
dzieci i rodzinę.
Rozumiem, rozumiem.
No.
Dobra, zapisuj. Nie ma takiej opcji.
A nie ma tu lokali do, do zakupu przynajmniej?
Jak odpowiedź?
Bo tu kon- konkretnie
Nie ma.
Nie ma żadnych lokali, nic tu nie jest na sprzedaż.
musi być inwestycja w jakiejś okolicy. Rozumiem.
Czy, czy to jest socjal, ale no wiesz, jak tylko będziesz
Tak, tak, tak.
E,
Tak?
coś robił, to się przykuje do tego budynku i nic nie zrobi.
Everyone dawać na Discordzie?
Chyba tak.
Dobra, yy, zapisuj. Martin Jamestown odpada.
Martin.
Zapisałeś?
Ale pan ma wąsa.
Tak, tak.
Dziękuję, dziękuję.
Jamestown. Odpada, tak?
Tak, tak. Ca- po całej długości ulicy nie ma opcji. Zapisuj.
Po całej długości ulicy.
Nie ma możliwości inwestycji w gastronomię ani w żadnych tutaj rozgry- rozrywkę.
Brak opcja.
Właściciele nie, tutaj nie chcą z powodów sentymentalnych.
No co, ubezpieczenia nie w ten? Odszkody, jakby nie odszkodowania, tylko e, refundacja.
Jaka refundacja?
Refundacja dla osób, które właśnie tu już mieszkają. Nie wcho- to już odpada, odpadamy z tym projektem.
No, panowie tutaj i panie szanowne powiedzie, no, zapowiedzieli, że no, nie ma takiej opcji.
Jak, no nie wiem, no. Dobra, muszę wypisać wartość bazową.
Ciotka, co ty robisz?
Ile to będzie? Bo ile tu było średnio mieszkańców?
Ale nie, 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 nie ma opcji. Tu powiedzieli, że nie ma tak.
Ale muszę wypisać, y, wypisać to z, no- y, z bazy, czyli po dwa miliony usunąć już od, y, od średniej ilości mieszkańców i minus dwa miliony, tak? Od każdego. Razy dwa miliony.
No, nie, nie zrobi się takiej gęstości, jak, jak nie, nie ma opcji.
Dobra, dobra. Czyli nie robimy. Mhm.
To się rozumie?
A, nie wiem, o czym pierdolą, ale...
To się dwa, dwóch milionów. Dwa miliony rekonstrukcja, ja tylko wiem, co to jest sprzedaż, nie sprzedaż, a wy stąd idziecie.
Oni tutaj ja już tak...
Chwilę, chwilę, trzeba spisać protokół, że nie ma takiej opcji.
Musimy spisać.
Miłego to nie, nie park narodowy, proszę sobie stąd pójść, potem możecie zadzwonić.
Hasta luego, putos.
Petela mierda.
To chodziło o dwa miliony dla każdego mieszkańca, który właśnie będzie chciał odstąpić od y, dawnej posesji.
Dobrze, dobrze. Nie, no co ty za jakieś kwoty tutaj podajesz kosmiczne, nie ma opcji.
No ja tu mówię, ja tu mówię tylko o tym, co odpada już. No właśnie, to już odpada.
No, ale to mówisz...
Ty chcesz bankrutować, ty chcesz stracić rodzinę, dzieci, żonę, matkę, ojca.
Ciotka, ciotka, nie wpierdalaj
Martin
Dlaczego miałbym stracić?
się.
mówił, że nie ma takiej opcji w ogóle.
Też to...
Nie ma opcji, to,
No już nie ma, jak nie ma opcji, to nie ma opcji, no.
to po co tu stoisz?
Dobra, to trzeba tam na, na północ pojechać. Może tam jest jakaś opcja.
Tam
Dobra, ciotka,
Dobra.
są takie...
pogoń jaja, pogoń ich.
Ile? Ile wartości bazowej? dwa miliardy to było na inwestycje?
Tak.
Ja nie wiem, ile tam położył, ale rzędu to właśnie miliarda będzie.
Ostro ciotka z nimi.
No dobra, dobra, no to... No nie nasz problem tak naprawdę.
I kurwa, teraz macie, wychodźcie stąd.
O, oj, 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 oj.
Się stąd.
Oj, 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 oj.
Ale oj, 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 pano, pani, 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 ja, ja mnie już tu nie ma.
Zawijać stąd. Was na gulasz przerobię!
Ot, otwieraj, otwieraj!
Siadaj szybko do auta. Siadaj!
Kurna. Ja pierdzielę.
Szybko, szybko, szybko.
Jezu, co to?
Co to za zwierzęta są?
Ojoj.
Ja pierdzielę.
Taka zmyłka dwa miliony dla każdego mieszkańca. Nie znasz się na marketingu?
No, znam się na marketingu, ale...
No to właśnie, mówisz im, że dwa miliony miało być dla każdego mieszkańca, tak dosadnie trzeba im powiedzieć.
A, a potem mówisz, że...
Oni, co? Dwa... A potem oni dostają tylko mieszkanie, tak jak wcześniej mieli dostać, tylko że wiesz, inne, inne, inne socjale, co nie? Takie, sa- takie samo miesz- mieszkanie socjalne, czy tam jakieś tam inne te y, gettowe takie, no. I oni i tak dostaną tych dwóch milionów i tak nigdy, oni tylko to u- usłyszeliby tak na początku, a potem w umowie oni by i tak tego nie przeczytali. To się w bambuko ich robi.
Dobra. Dobra, dobra. Dobra, jakoś to będzie. Gdzieś indziej będzie inwestycja na Fla- La Fuente jedź, no.